Z Ewangelii według świętego Jana. Tak osądzam, jak słyszę od Ojca. I mój sąd jest sprawiedliwy, gdyż kieruję się wolą tego, który mnie posłał, a nie własną wolą. Kiedy przeczytałem ten fragment Ewangelii, przypomniałem sobie o takiej chwili z pierwszych dni mojego kapłaństwa, kiedy w konfesjonale podczas pierwszych w życiu dyżurów spotkałem kobietę przez 40 lat dokonującą aborcji po kilkanaście razy dziennie. Po tych 40 latach przyszła do spowiedzi właśnie do mojego konfesjonału, wyznała hurtowo wszystkie te straszliwe winy i oczekiwała na rozgrzeszenie. I wtedy pomyślałem sobie, że gdybym miał w konfesjonale wypełnić swoją wolę, to bym tą kobietę wygonił, to bym jej kazał jak najszybciej odejść, to bym pewnie ją nazwał najgorszymi słowami, jakie cisnęły mi się wtedy na usta i na myśl. Tymczasem chodziło o to, żeby nie wypełnić własnej woli, tylko wolę tego, który mnie posłał. I nawet jeśli wszystko we mnie się burzyło i protestowało przeciwko temu, co się tam wydarzyło, to stał się sąd sprawiedliwy, bo Bóg powiedział do tej kobiety: idź i nie grzesz więcej, idź w pokoju. To mnie zaskakiwało, mnie oburzało, mnie irytowało, ale jednak stało się, bo w jakiś sposób Bóg zaingerował w te moje poczucie sprawiedliwości. Te słowa wypełniają się, bo Jezus jest dobry i miłosierny, wypełniają się nie tylko w konfesjonałach, ale wszędzie tam, gdzie swój osąd oddajemy, pozbywamy się swojego osądu, by ludzi wokół nas sądził Bóg, a Jego sąd jest zawsze zaskakująco miłosierny. Do zobaczenia jutro.